Lucky Luke. Z Ohio kurz pokrywa twarz. Kapelusz jego dobrze znasz, to słynny caballero. Ze strachu dziki zachód drży. On rewolweru mistrzem i powala muchę jednym strzałem. Pustynię on przemierza znów. Telefon niepotrzebny mu, to kowboj dzielny, lecz samotny. Lucky Luke nie boi się nikogo. Lucky Luke Daltonów karci srogo. Lucky Luke nie boi się nikogo. Latający kowboj.
Alarm! Wezwać szeryfa! Ktoś obrabował bank!
Patrzcie, złodzieje uciekli przez dach!
Z przykrością informuję, że staliście się ofiarą Pepperminta.
Pepper co?
Pepperminta, króla złodziei banków.
Skąd masz tę pewność, przybyszu?
To jego podpis. Gość zjada ogromną ilość pastylek miętowych.
Ma niestrawność?
Nie wiadomo, nikt nie zna jego twarzy ani imienia. Stąd ksywka Peppermint.
A ty jesteś na jego tropie, tak?
Od Arizony. Szeryfie?
Skoro nie znasz jego twarzy ani imienia, jak go rozpoznasz?
Po mentolowym oddechu. Senna wieś przybyszu, lepsza jedna puchowa kołdra niż dziesięć gramów ołowiu. Co ty na to, Jolly?
Jak na senną wieś może być?
Zamów gorącą kąpiel i worek owsa.
Hojny jesteś, wielkie dzięki.
Proszę pana! Ochraniacze, taki przepis.
Lemoniadę proszę.
O, tutaj nie serwujemy mocnych napoi. Może świeże ziółka, rumianek?
Ech, werbena z miętą.
Jest pan pewien, że potrzebna panu broń? Mogę ją panu przechować. W sennej wsi nie zalecamy noszenia broni.
Dziękuję, nie rozstaję się z nią. Bardzo spokojna wioska.
Tak, a pan przyjechał tu po...
No cóż, szukam przyjaciela.
W sennej wsi są sami przyjaźni ludzie.
Mój przyjaciel uwielbia te pastylki. Może pan go zna?
Ekstra mocne? Takie typy tu nie bywają.
Proszę pana, witam serdecznie w Sennej Wsi.
Dziękuję.
Willow Woolly Pillow, komendant policji tej cichej osady. Yy, będzie panu potrzebny?
W zasadzie nie.
Yy, to dobrze, bo my, mieszkańcy, nie ufamy broni palnej. Ja sam też jej nie noszę. Pan przyjechał tu...
E, tak pomyślałem, macie tu bank?
Yy, to tamten budynek z remontowanym dachem, ale powiem szczerze, jeśli chce pan zdeponować pański, ja go przechowam.
Dzięki, ale bez niego czuję się nagi.
Witam, witam, przepraszam, naprawiam dach.
Widziałem. Jakieś kłopoty?
Kłopoty? A to? Nie, to rutyna. Coś do depozytu?
Dużo pieniędzy w tym sejfie?
Pieniędzy? O nie, tutaj nie trzymamy pieniędzy. Jeśli jednak chciałby pan zdeponować broń.
Ech, dzięki, do widzenia. Ta wioska jest jakaś dziwna. W salonie tylko ziółka, komendant policji bez broni, bank bez pieniędzy i... No?
Dziesięć dolców, że w bank!
Piętnaście, że w kościół!
Bingo!
Nic wielebnemu nie jest?
Wszystko w porządku, Berto.
Widzi pan, noszenie broni rodzi pokusę, by jej użyć.
Co to jest, komendancie?
To? Cóż to wielebny Calvin Wrightstaff, nasz drogi pastor w swej latającej maszynie.
Wszystkich was pogięło.
Wiem, dlatego musimy chronić naszych obywateli i utrzymywać spokój. Proszę to schować, zanim komuś stanie się krzywda.
Apteka.
Wyglądasz jak kłębek nerwów, przybyszu. Polecam napar z pąków pomarańczy. Świetny na stres.
Wolałbym raczej pastylki tej marki.
Fresh Brothers. Zaraz. A, a są tutaj.
Dużo pan ich sprzedaje?
Ho, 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 prawie wcale za mocne dla mieszkańców wioski.
Aronie, podaj mi dużą butelkę jodyny, gazę i słoik maści kamforowej.
A, będzie kolejna próba, Berto.
Ciszej, Aronie, hanydropie! Ściany mają uszy. I dorzuć sześć pudełek pastylek miętowych dla barona.
Jakaś moda na te miętówki.
A kto to?
Berta, gospodyni wielebnego Wrightstaffa. Nie zadzieraj z nią, ma obsesję na punkcie szpiegów.
Jakich szpiegów?
Latające maszyny Wrightstaffa budzą w ludziach chęć posiadania, choć nie rozumiem dlaczego. Już sześćdziesiąt sześć razy naprawiam dach, ale teraz jest znacznie lepiej. Prawie zawsze spada na bank.
Tak to już jest z tą bronią. Gdy się ją nosi, to się z niej strzela. Konfiskuję ją do czasu wyjazdu.
Czego chcesz?
Zobaczyć się z wielebnym Rajstafem.
Jesteś dziennikarzem?
E, nie.
A więc szpiegiem.
Nie zdążymy na czas, wielebny.
Cierpliwości, baronie. Nie od razu Kraków zbudowano.
Możliwe, ale wielki dzień jest za dwa dni. Już na samą myśl mam nudności.
A?
Komendancie, potrzebna mi broń.
Opuszcza nas pan?
Muszę złapać groźnego przestępcę ukrywającego się na plebanii Wielebnego.
<laughs> To śmieszne. Wielebny przeciwstawia się prawu grawitacji, nie prawu karnemu.
Nazywają go baronem, ale to król złodziei.
Sądzi pan, że arystokrata jest przestępcą?
Miętówki go zdradziły.
Zdaje się, że jest pan bardziej stuknięty niż my. Wyjdźmy stąd, zanim wyląduje na dachu. Na początku niektórzy chcieli strzelać, żeby go zestrzelić na ziemię. Stąd tyle broni w banku.
Dziesięć dolców na bank!
Trzydzieści dolców na kościół! Kupię sobie nowy wózek inwalidzki! <laughs>
O panie, drabina jest za krótka!
Ja się tym zajmę.
Złamana na sto procent.
Droga do nieba jest pełna złamań.
Przez miesiąc będzie pan nosił gips.
Miesiąc? Ale wielki dzień jest za dwa dni. Pilot! Potrzebny mi pilot! Fixit!
Nie da rady.
A wy, parafianie, kto na ochotnika?
Ja.
Wystarczy zabrać im broń, to tracą rozum.
A więc, chłopcze, też pragniesz podbić przestworza?
Wolałbym raczej podbić Dziki Zachód. To nie może być trudniejsze niż rodeo.
Przygotuj się na rodeo w obłokach!
Proszę się nie wiercić, ojcze!
Poznaj Bertę, moją niezastąpioną gospodynię. A to Fixit, mój pomysłowy mechanik.
Lucky Luke, samotny kowboj.
Co znaczy, że może być szpiegiem.
Szpiegiem? Bardzo dowcipne.
A to jest baron von Flaps, mój najhojniejszy sponsor. Baronie, oto Lucky Luke, nasz nowy oblatywacz.
Badwin von Flaps do usług.
Lata pan, baronie?
Ja latać? W żadnym razie. Mam lęk e, przestrzeni.
Nerwy?
Jest moim jedynym jeźdźcem.
Pompując tutaj, otworzysz zawór i śmigło zacznie się kręcić. Jeśli zawór się nie otworzy, zacznij się modlić.
Nie słuchaj go, chłopcze. Mój kalwinopter jest bardzo bezpieczny. Pompuj, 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 pompuj! Pompuj, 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 pompuj!
Mój dach jest jak nowy. O, dzięki, dzięki!
No co jest? Nie zniszczył żadnego dachu. A.
To było zdumiewające! Masz ogromny talent!
Talent do upadania.
Nie je pan?
Jeść półtorej doby przed wielkim dniem?
Co ma być tego wielkiego dnia?
Oficjalny lot kalwinoptera nad Wielkim Fortem.
Wielki Fort?
To największa baza wojskowa w całym kraju. Jeśli pokaz odbędzie się bez zakłóceń, armia sfinansuje naszą pracę. Prawda, baronie?
Jeśli maszyna nie zawiedzie. Tutaj pompujesz. Zawór się otwiera, śmigła się kręcą. Pompuj, pompuj, pompuj! Aaaa!
Ty szpiegu!
Ja y, przyzwyczajałem się do wysokości.
Dostaniemy dotację! Jesteś mistrzem, Luke!
Każdy by to potrafił. To co, baronie, przelecimy się?
Trzeba, trzeba najpierw sprawdzić, ile ładunku udźwignie.
Czy to konieczne?
Tak, armia potrzebuje maszyny mogącej przenieść ciężkie ładunki.
Jakie ładunki?
Ja się na to nie zgadzam.
Ja też nie.
Widzi pan? Maszyna leci praktycznie sama. Spróbuje pan?
Tylko nie wypuszczaj sterów z rąk!
Jest pod wielkim wrażeniem.
Powinien się nazywać Zielonym Baronem.
Wielki Fort.
Zatrzymaj się, nie ma przejścia.
Muszę pomówić z pańskim dowódcą.
Nie zawracam głowy dowódcy z powodu byle cywila. Dowódca Wielkiego Fortu jest bardzo zajęty.
Jestem Lucky Luke.
Nie znam, zjeżdżaj stąd.
E, e, jestem pilotem wielebnego Rajstafa.
Ta, jasne, a ja rumuńską księżniczką, a teraz zabieraj się!
Nerwowi kolesie.
Te, lepiej się nie narażać.
Chcę się zaciągnąć do armii dziś, więc muszę iść, lecz zanim pójdę tam walczyć za kraj, jedno zimne piwko mi daj.
To cywil. Lemoniadę.
E, słuchaj, e, cywilu, e, to i tak cię nie wpuszczą do Wielkiego Fortu. E, za Wielki Fort!
A co jest w Wielkim Forcie?
To sekret.
A ty? Co pijesz?
E, to sekret.
Barman, proszę nalać.
A wtedy Mustang na to, gdyby perszerony latały, byłbyś dowódcą eskadry. <laughs>
Zbieramy się. Wszystko wiem.
Senna wieś.
O! O! A!
Dzięki, Jolly. Masz wiele ukrytych talentów.
Ta sztuczka może się nie udać po raz drugi.
Ukradł kalwinopter!
Nie poleci daleko.
Baron? Szpiegiem?
Nie, peppermintem.
Pepper czym?
Pepper czym?
Królem złodziei banków. Tu mamy dowód.
Wytłumacz mi to, chłopcze!
Pewnie wiecie, że w Wielkim Forcie trzymane są państwowe rezerwy monetarne. To ścisła tajemnica. Miliony dolarów w nowych banknotach kryją się w skarbcach tej fortecy.
Baron mnie oszukał!
Widać, latanie miało dla niego inne znaczenie.
Co robić, panie, co robić?
Jest jedno wyjście.
Dalej, dalej! Mój honor jest w twoich skrzydłach, Lucky Luke'u!
Jest mały kłopot. Stabilizatory są niestabilne.
Pompuj, pompuj, pompuj! Moje pieniądze! A, moje pieniądze!
Jak na króla złodziei wyglądasz żałośnie, Peppermint.
Tak, niedobrze mi.
Co to za zielony typ?
Marsjanin. Teraz chyba dowódca nas przyjmie.
Mój drogi Luku, uświadomiłeś mi, jakim niecnym celom mogą posłużyć moje maszyny. Rezygnuję z lotnictwa.
Dachy będą ci wdzięczne.
A więc, Luke, opuszczasz nas?
Chyba jednak wolę zaganiać krowy.
Używaj go z rozwagą.
Wiesz co, Woolly Pillow, chyba poświęcę życie dziedzinie znacznie bardziej potrzebnej ludzkości niż lotnictwo.
Tak? A co to będzie?
Rozszczepianie atomu.
Dzielny, samotny kowboj. Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. W wersji polskiej udział wzięli Grzegorz Kwiecień, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Grzegorz Falkowski, Modest Ruciński, Robert Tondera, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Dariusz Błażejewski, Monika Wierzbicka, Hanna Kinder-Kiss i inni.